W 2018 roku w ramach obchodów 50. rocznicy zaproponowano dzień 4 marca, dzień założenia Federacji, jako Światowy Dzień Inżynierii na rzecz zrównoważonego rozwoju. I ustanowiono to święto w listopadzie 2019 roku podczas 40. Ogólnej Konferencji UNESCO i Światowego Kongresu Federacji Organizacji Inżynierskich w Melbourne. Dzisiejsze obchody w Elblągu odbywają się pod dodatkowym hasłem, jak to powiedział kolega przewodniczący, Elbląscy Inżynierowie, stan i osiągnięcia 1945-2023.
Kształcimy na profilach praktycznych, na 14 kierunkach studiów inżynierskich, licencjackich, magisterskich, jednolitych studiach magisterskich, ale inżynierów aktualnie kształcimy na trzech kierunkach. To jest kierunek mechanika, budowa maszyn, budownictwo i informatyka stosowana. Ale w historii kształciliśmy także elektryków, inżynierów ochrony środowiska i inżynierów inżynierii środowiska. Także tutaj krótkie podsumowanie. 3800 inżynierów zasiliło szeregi regionu elbląskiego. Myślę, że to już spory kapitał ludzki, który dostarczyliśmy wspólnie z Politechniką Gdańską do naszego regionu.
Szanowni Państwo, ja tylko powiem Benemerentibus. Jest to medal za zasługi, które właśnie kapituła, prezydent i przewodniczący i osoby zarządzające miastem przyznają właśnie osobom, które za te zasługi powinny dostać.
Kolego inżynierze, Dyplom uznania dla pana inżyniera Mateusza Wiertla za zakwalifikowanie się do etapu finałowego w 22. edycji Ogólnopolskiego Konkursu o dyplom i nagrodę prezesa Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Mechaników Polskich na najlepszą pracę dyplomową o profilu mechanicznym, wykonaną i obronioną w Polskiej Uczelni Technicznej za pracę dyplomową pod tytułem Projekt przenośnego grawera laserowego CNC, obronioną w roku akademickim 2021-2022 w Akademii Nauk Stosowanych w Elblągu, Instytut Politechniczny, której opiekunem była pani doktor inżynier Anna Remus-Folc. Panią doktor również poprosimy do nas. Pani doktor jako promotor nagrodzonej pracy. Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Stosowny adres w pani ręce.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Oby takich zdolnych jak ten. Jestem naprawdę z niego dumna.